Słoneczna pogoda i plecak pełen pomysłów na letni wypoczynek to mój sposób na idealne wakacje. Tym razem w gminie Osielsko poznamy sposoby aktywnego spędzania czasu. Joga, nordic walking czy speedrower. Aktywności nie brakuje. Czas więc podjąć sportowe wyzwanie. Na ten moment czeka się cały rok i w końcu jest upragnione lato. Wakacyjną atmosferę czuć już również w Osielsku. Panie wójcie, czy tutaj mieszkańcy lubią czas spędzać na sportowo?
Oczywiście, że lubią, tym bardziej, że możliwości dotyczące różnych dziedzin sportu, szczególnie tego rekreacyjnego, są bardzo duże w naszej gminie.
I jakie to są aktywności? Bo wiem o Nordic Walking, mieszkańcy chętnie jeżdżą na rowerach i biegają.
No, jesteśmy na stadionie piłkarskim, ale to nie jest tylko stadion piłkarski. Zresztą nosi on imię Jana Konopczyńskiego, związanego, pan, pan Jan był związany z łucznictwem. Zresztą tu za płotem są tory łucznicze, mamy Orlika niedaleko, dosłownie też na rzut beretem. I te możliwości tutaj są, ale w wielu miejscach gminy również mamy takie obiekty, które pozwalają na to bardzo rekreacyjne i sportowe spędzenie czasu.
Czy można powiedzieć, że sport łączy pokolenia w Osielsku?
Oczywiście, że tak. Wymieniła Pani Nordic Walking na przykład. Tu są no, bardzo ciekawe wydarzenia. Uczestnicy mają od pięciu do, przepraszam bardzo, osiemdziesięciu pięciu i lepiej lat. To jest po prostu dla wszystkich i bardzo się cieszę z tego, że tak duża grupa mieszkańców może w tych różnych formach uczestniczyć.
A my te wszystkie aktywności sportowe dzisiaj poznamy.
Jak odnaleźć równowagę? Z pewnością zastanawiają się nasi widzowie. Ja odnajdę równowagę podczas jogi na trawie. Zaraz Państwo się przekonają, że to sport tak naprawdę dla każdego. Warto zadbać o swoje zdrowie. Teraz możemy sobie tutaj chwilę usiąść, zanim ja spróbuję swoich sił. Kasiu, wiem, że trenujesz jogę od kilkunastu lat. Powiedz, jak wpływa na Twoje zdrowie?
E, trenuję jogę od piętnastu lat. E, zauważyłam, że naprawdę pomaga mi bardzo, jeśli chodzi o e, kręgosłup, o czucie własnego ciała, o wyciszenie. Ona jest i dobra i dla ciała, i dla ducha.
A czy każdy może trenować jogę? Jak można się przygotować?
Jogę może trenować każdy pod warunkiem, że jest zdrowy i nie ma przeciwwskazań do tej formy rekreacji ruchowej. Ale rzeczywiście joga daje takie możliwości dzięki temu, że można dostosować praktykę do możliwości każdego uczestnika.
To nie jedyne aktywności na terenie gminy Osielsko. Gminny Ośrodek Sportu i Rekreacji ma bogatą ofertę.
Tak jest. Mamy zajęcia na basenie, zajęcia dla osób, które lubią chodzić z kijkami Nordic Walking. Możemy jeździć na rowerze, na wspaniałych trasach rowerowych, biegać. Mamy piękne tereny leśne, duże możliwości.
Czyli warto korzystać z takich możliwości na świeżym powietrzu i zadbać o swoje zdrowie, a ja za chwilę spróbuję swoich sił w jodze. To aktywność popularna w Wielkiej Brytanii i Australii, speed rover. Na czym dokładnie polega ten sport?
No sport tak co do zasad jest podobny do, do żużla, natomiast y, większe znaczenie tutaj ma praca nóg, więc my tak mówimy pomiędzy żużlem a kolarstwem. Z żużla mamy zasady, że jest czterech zawodników i startują wszyscy y, spod taśmy, taśma leci do góry, jedziemy cztery okrążenia. I to jest jakby takie podobieństwo przede wszystkim.
Kto może brać udział w takich wyścigach? Czy mogą być to też kobiety?
Tak, oczywiście kobiety y, i mamy tutaj nawet w klubie y, zawodniczkę Zuzię, która już trzykrotnie zdobyła Mistrzostwo Polski, ale y, tak naprawdę weryfikacja będzie podczas Mistrzostw Europy, które odbędą się w Wielkiej Brytanii w tym roku i zobaczymy, na ile jest mocna y, w stosunku do, do rywalek z zagranicy. No ale też mamy kto może, no to może, mogą dzieci od szóstego roku życia nawet, bo są kategorie od sześciu lat, no a to, co teraz obserwujemy, to są zawody weteranów, czyli panów powyżej czterdziestu lat.
A jeżeli chodzi o sukcesy klubu, to jakie są największe?
Znaczy no sukcesy, no mamy międzynarodowe sukcesy, ale przede wszystkim w kategorii e, juniora. E, mamy aktualnego mistrza świata kadetów do lat szesnastu Radka Morawiaka. E, mieliśmy w przeszłości też zawodników e, sukcesów międzynarodowych. Nie udało nam się zdobyć jeszcze drużynowych medalów w drużynowych mistrzostwach Polski, no ale w tym sezonie idzie nam nieźle. Wychodzi na to, że w najgorszym przypadku będziemy mieli czwarte miejsce, no ale oczywiście mierzymy wyżej.
Trzymamy kciuki i oczywiście nie zwalniamy tempa.
To nie koniec sportowych emocji, to jedna z najstarszych i najbardziej popularnych dyscyplin sportowych. Właśnie w boksie liczy się wytrwałość, moc mięśni, a może umysłu.
Najbardziej głowa, czyli to, co siedzi, bo bez tego się tutaj nie, no nie wejdzie do ringu i nie będzie żadnych sukcesów, nie będzie zwycięstw, nie będzie medali. No i przede wszystkim to.
W klubie sportowym trenujecie młodych zawodników. Jak zachęcacie, aby rozpocząć właśnie przygodę z boksem?
Przede wszystkim na Facebooku też takie imprezy jak tutaj ta obecna, dzisiejsza, Grand Prix Polski. Chcemy się pokazać, zaistnieć, bo jesteśmy też nowym klubem. No i myślę, że, że to wychodzi.
Młodym osobom chęci nie brakuje. W boksie ważne są sukcesy, czy tak naprawdę wytrwałość? Jak możemy to określić?
No, na pewno wytrwałość jest jednym z najważniejszych aspektów, ale sukcesy są potrzebne do tego, żeby zawodnika budować. Te sukcesy napędzają do tego, żeby się realizować dalej.
Jakie sukcesy macie na swoim koncie?
No sporo, jesteśmy młodym klubem, jesteśmy siedmioletnim klubem, mamy wielu zawodników ze złotymi medalami Mistrzostw Polski, uczestników Mistrzostw Europy, Mistrzostw Świata w kadrach olimpijskich, zarówno dziewczynki, jak i chłopców. Także naprawdę tych sukcesów jest sporo. Jesteśmy jednym z dominujących klubów na Dolnym Śląsku, bo to stamtąd przyjechaliśmy, czyli dosyć daleko, a w Polsce też w ścisłej czołówce.
Jak Państwo widzą, można się przekonać, że sport to prawdziwa pasja. Jak mogą się Państwo przekonać, wcale nie trzeba wyjeżdżać daleko, by miło spędzić czas. W gminie Osielsko chyba nie ma czasu na nudę.
Z pewnością nie będzie takiego czasu w tegoroczne wakacje. Cieszymy się, że możemy się już spotykać. Mamy dla naszych mieszkańców i dla dzieci naszych mieszkańców bardzo bogatą i szeroką ofertę. Nie wiem, czy wszyscy z Państwa wiedzą, że gmina Osielsko składa się z siedmiu sołectw. W każdym z tych sołectwie mamy świetlice, które przygotowały warsztaty i dla tych najmłodszych, i dla tych najstarszych, które przez całą, cały okres trwania wakacji będą się w tych świetlicach odbywać.
Ale to nie jedyna aktywność.
Tak, oczywiście to nie jest jedyna aktywność. Dla tych naszych najmłodszych Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej przygotował taki projekt pod tytułem Wakacyjne Place Zabaw. Jesteśmy na jednym z takich placów zabaw. Rodzice będą mieli możliwość oddania swoje pociechy pod opiekę na trzy cztery godziny na takim placu.
Warto się na niego zapisać, bo każdy z nas też potrzebuje takiej chwili wolnej dla siebie, choćby po to, żeby zrobić zakupy. Dzieci będą pod opieką naszych nauczycieli i wykwalifikowanych pedagogów. Wszystkie informacje znajdziecie Państwo na naszej stronie internetowej w w w kropka osielsko kropka p l oraz w naszym takim informatorze, przeglądzie tygodnia, naszym kanale na YouTubie, który zachęcam, aby Państwo subskrybowali.
Warto więc szukać informacji na temat aktywności sportowych na terenie gminy Osielsko. Nasza podróż na terenie gminy Osielsko powoli dobiega końca. Ja nie mogę nadal zdecydować się na jedną dyscyplinę sportu. Jedno jest pewne, w zdrowym ciele zdrowy duch. A my niebawem ruszamy w kolejną podróż, oczywiście z plecakiem przez region.